Dzień dobry. Jeżeli chodzi o mechanik, tych ciekawych miejsc jest niewątpliwie bardzo dużo. Tak naprawdę mógłbym żartobliwie powiedzieć, że gdzie się nie odwrócimy, tam jest coś ciekawego. Natomiast myślę, że należałoby zwrócić uwagę na kilka takich miejsc, w które są istotne i, i niewątpliwie ciekawe dla kandydatów do szkoły, bo one pokazują, gdzie się będziecie uczyli, na jakim sprzęcie i jak będziemy starali się Was przekonać do tego, że wybór danego zawodu był ważny. I niewątpliwie takim bardzo interesującym miejscem jest, są pracownie obie elektryczne, które zostały niedawno wyremontowane i został zakupiony nowy sprzęt. Zresztą większość tych pracowni, o których będę mówił, to są właśnie pracownie z, w ramach projektu unijnego. Pracownie elektryczne, znakomicie wyposażone, pokazujące to, co w tej branży dzisiaj aktualnego i nowego. Staramy się tak to robić, żeby właśnie uczniowie, którzy wybierają zawód technik elektryk, uczyli się na rzeczach aktualnych, nowoczesnych i jak idą na praktyki chociażby, czy później po ukończeniu szkół, czy to branżowej w tym zawodzie, czy technikum do zakładów pracy, to już wiedzieli, w, w, byli obeznani jak gdyby w tych nowoczesnych, nowych tendencjach i nowych technologiach. Z tej perspektywy patrząc, niewątpliwie bardzo interesującą pracownią jest także pracownia dla operatorów obrabiarek sterowanych numerycznie, czyli potocznie zwanego C N C, z nową tokarką niedawno zakupioną, bardzo nowoczesną i tutaj pozwalającą właśnie na pracę już na, na tym bardzo nowoczesnym, takim specjalistycznym sprzęcie, nie na dydaktycznych symulacjach, tylko na sprzęcie nowoczesnym. Kolejne, kolejne ciekawe miejsca to myślę, że pracownie inne mechaniczne, doposażane w ostatnim czasie, czy to pracownia tokarek, czy pracownia ślusarska. Te, te pomieszczenia także mogą Was zainteresować, zaciekawić te osoby, które w takim kierunku myślą, takim, mają tego typu zainteresowania i chcieliby tutaj je rozwijać. Także no, mogliśmy wskazać czy to pracownię elektro-, elektroniczną, czy to pracownie informatyczne, pracownie odnawialnych źródeł energii. Tych, tak jak powiedziałem, to tak naprawdę gdzie nie wyjdziemy, gdzie nie spojrzymy, tam coś ciekawego się dzieje i, i, i można swoje pasje, swoje zainteresowania spokojnie rozwijać. Gdybyśmy mieli szukać innych ciekawych miejsc, ja myślę, że tutaj zdecydowanie więcej wskazali takich niezwiązanych bezpośrednio z nauką miejsc ciekawych, interesujących w szkole wskazali uczniowie. Moi oni mają swoje, swoje typy i na pewno się tymi swoimi informacjami z Wami podzielili. Natomiast myślę, że no, dosyć powszechne jest takie przekonanie, że jednym z ciekawszych miejsc, chociaż tutaj głosy mogą być podzielone, to jest, to jest mój gabinet, to miejsce takie, gdzie różne rzeczy, najważniejsze decyzje są podejmowane, ale także gdzie odbywają się niewątpliwie zawsze bardzo ciekawe i pasjonujące moje spotkania z uczniami.